Dziękuję Wam serdecznie za to, że byliście z nami cały rok, te gorsze i te lepsze chwile. Wiemy, że nie wszystko poszło po naszej myśli, ale naprawdę byliście zawsze liczni na naszych meczach. Strasznie Wam za to dziękujemy, czuć było te wsparcie i mamy nadzieję, że w przyszłym roku widzimy się ponownie na Stadionie Olimpijskim.
Drodzy kibice, dziękujemy za wsparcie, za doping przez cały sezon. Żeby wejść na szczyt, czasem trzeba zrobić dłuższy rozbieg. Bądźcie z nami w przyszłym roku, a was nie zawiedziemy. Dziękuję bardzo.
First, I wanted to say thank you to our fans. We know it's been a tough year. We've been fighting hard every single week. Unfortunately, we haven't gotten the results that we wanted, but hey, as always, a lesson to learn out of every loss. So we're gonna push forward, keep working, get better this offseason, come back and make our fans proud. But we wanted to say thank you for all the support this whole season, coming to the home games, traveling to the away games. We appreciate you. We love you. See you soon.
I would like to thank all the fans for the season we had, all the fans that came out to each and every game supporting the Panthers. We mean it for the bottom of our heart. Thank you.
Chciałbym w imieniu swoim oraz całej drużyny podziękować Wam, kibice, za to, że wspieraliście nas cały sezon i mam nadzieję, że w przyszłym roku również będziecie z nami na trybunach oraz będziecie wspierać naszą drużynę. Do zobaczenia.
In special for the Panthers Locals, eu gostaria de dizer um obrigado especial para eles. Eles são pessoas especiais que trazem energia diferente para o jogo. E é isso, amo todos eles. I love the all Panthers fans, and that's it. Let's go. Let's keep grinding and let's keep leveling up.
Let's go!